Czemu, o panie, stoisz daleko? Ukrywasz się w czasie ucisku. Pycha bezbożnika niszczy ubogiego. Oby bezbożni zaplątali się w zamysły, które uknuli. Bezbożny przechwala się swymi pragnieniami. Wyzyskiwacz bluźni i znieważa pana. Bezbożny mówi w swej pysze, jego gniew nie skarci. Nie ma Boga. Głupie są jego myśli, jego drogi są zawsze obrzydliwe. Odrzucił od siebie twoje wyroki. Gardzi swymi nieprzyjaciółmi. Myśli sobie, ja się nie zachwieję. Nie zaznam zła po wszystkie pokolenia. Jego usta pełne są zdrady i trucizny. Swoim językiem zadaje ból i cierpienie. W zaroślach robi zasadzkę. W ukryciu zabija niewinnego. Jego oczy śledzą nędzarza. Ukryty jak lew czatuje w szałasie. Czyha, by schwytać ubogiego. Porywa ubogiego, łowiąc go w swe sieci, zadręcza sprawiedliwego, sprytnie się ustawia, by znieważyć nędzarza. Myśli sobie, Bóg zapomniał, odwrócił swoje oblicze, nigdy tego nie zobaczy. Zacznij działać, panie, podnieś dłoń o Boże, nie zapominaj o ubogich, dlaczego bezbożny gardzi Bogiem i myśli sobie, ty nie będziesz karcił, przecież ty widzisz, Dostrzegasz trud i cierpienie, by wziąć je w swe ręce. Tobie oddaje się nędzarz, Ty jesteś opiekunem sieroty. Skrusz ramię bezbożnego i złoczyńcy, skarć jego grzech, by go już nie było. Pan będzie królował na wieki wieków, z jego ziemi znikną poganie. Spełniłeś, Panie, pragnienia ubogich, modlitwy ich serc usłyszało Twe ucho. Bądź obrońcą uciśnionego i sieroty, aby śmiertelnik nie wzbudzał już po strachu.